Nie ma chyba bardziej kojarzącego się z wakacjami słowa niż wolność. I co ciekawe, e, chyba nie ma mniej kojarzącego się z chrześcijaństwem słowa jak wolność. Ale to mit, to stereotyp, to czasem jakieś utrwalone myślenie, że w ogóle religia, że wyznawanie wiary jest w kontrze do wolności. Na całe szczęście w dzisiejszych czytaniach widzimy, jak Pan Bóg stawia prymat wolności w relacji z Nim samym. Dlaczego dla Boga nasza wolność, którą nam daje w momencie stworzenia, jest taka ważna, powiedziałbym arcyważna? Dlatego, że ona jest niezbędnym składnikiem do miłości, bo tylko wolni ludzie potrafią kochać. Kiedy nie ma wolności, też w relacjach, w związkach, które my tworzymy, to zamienia się w toksyczny układ, w jakieś chore zależności, że prędzej czy później zaczynamy wyzyskiwać innego człowieka. Gdy więc bierzemy się za wiarę, tak na poważnie, jej koniecznym składnikiem zawsze jest nasza wolność, bo też decyzję o wierze musimy podejmować, a także muszą ją podejmować inni w oparciu o swoją wolność. Wolność jest prawem człowieka na mocy stworzenia. Otrzymaliśmy ją, bo jesteśmy stworzeni na Boży wzór i na Boże podobieństwo. Święty Paweł wykrzykuje dzisiaj: ku wolności wyswobodził nas Chrystus. Nie mówi tylko tego do Galatów, do których pisze swój tekst, ale przypomina nam wszystkim uczniom Chrystusa, że jesteśmy powołani do wolności. Kiedy sobie to uświadamiamy, musimy jednocześnie zobaczyć te wszystkie sytuacje, ludzi, zdarzenia, historie, które sprawiają, że nie jesteśmy wolni, że coś nami kieruje, że nie podejmujemy decyzji w sposób wolny i niezależny. Czasem naszym życiem kierują nasze emocje. Emocje przejmują kontrolę nad naszym życiem. Widzimy to bardzo często, jak niewiele trzeba, żeby nas wyprowadzić z równowagi, żebyśmy podejmowali w emocjach głupie, nieodpowiedzialne decyzje, wypowiadali słowa, których potem żałujemy. Przecież znamy to doskonale z naszego życia.
Także naszym życiem potrafią rządzić inni ludzie. Bardzo łatwo wchodzimy sami w pewną formę uległości, zależności. Oczekujemy, że też inni będą podejmowali decyzje za nas. Ile to razy ja spotykam się z takim oczekiwaniem, że mam komuś powiedzieć, co ma zrobić, jaką ma podjąć decyzję w życiu. To wchodzenie w bardzo niebezpieczną niewolę, kiedy ktoś z zewnątrz nieustannie podejmuje za ciebie decyzję. No oczywiście za takie decyzje nie ponosisz żadnych konsekwencji. To bardzo wygodne, bo zawsze można powiedzieć, to właśnie ojciec kazał mi tak zrobić. Zrobiłem tak, zrobiłem tak, jak wskazał ojciec. Więc ważne, żebyśmy też nie wchodzili w tego typu niewolę. Możemy się pytać, możemy się radzić, ale decyzje podejmujemy zawsze my, bo jesteśmy wezwani do wolności. Wolność też nam może zabierać, mogą nam zabierać różnego rodzaju uwarunkowania. Na przykład takie bezgraniczne oglądanie się na innych ludzi. Wydaje się, że dla wielu z nas takim prawem życiowym, a wręcz prawem moralnym staje się takie zdanie, co ludzie powiedzą. Bez chwili odpoczynku oglądamy się i martwimy się tym, co powiedzą o nas inni ludzie. Czy oni nas zaakceptują, czy podzielą to, co my robimy, czy nam przyklasną, czy będą z nas zadowoleni. I nie żyjemy własnym życiem, nie żyjemy w wolności samostanowienia, tylko żyjemy pod dyktando myśli innych ludzi. Myśli tak bardzo często wyimaginowanych, branych z jakiejś wyobraźni, ze spodziewania się. Warto zobaczyć taką niewolę, w której wielu z nas się znajduje. Właśnie co powiedzą inni ludzie. Nie żyję własnym życiem, ale opiniami innych ludzi. Ale warto też wyzwolić się z takiej niewoli, e, którą mamy w sobie. To jest niewola jakichś oczekiwań, spodziewań się, e, takiego fałszu na nasz temat, że kiedyś będzie lepiej, że kiedyś się zmienię, że ja może nie będę taki, jaki jestem. To jest taka niewola, e, która stoi w kontrze do akceptacji, do przyjęcia swojego życia. Bo bardzo ważnym elementem do tego, żeby żyć w sposób wolny, świadomy, samoistny, jest przyjęcie prawdy na swój temat. Są w naszym życiu rzeczy zmienne, które możemy zmieniać, nad którymi możemy pracować. Są też w naszym życiu takie rzeczy, których nie zmienimy, które pokazują, tak, to jestem ja, to jest moja tożsamość, to jest część mnie samego.
Ważna jest prawda, ważne jest nietworzenie niewspółmiernych oczekiwań, bo potem rozbijamy się o rozczarowania, potem po prostu cierpimy. Dlatego nie warto wchodzić w tego typu niewolę. Jeszcze jedną niewolą, o której myślę, jest niewola od różnych obrazów Boga, jakie mamy w swojej głowie. Chyba najczęstszą, najbardziej popularną i tak, taką łatwą w niewolą jest ta, która nam każe myśleć o permanentnej zasłudze, że musimy zasługiwać na uwagę, na przychylność, na akceptację Boga. Ile to razy pakujemy się w tego typu myślenie, że Bóg się na nas obraził, że Bóg ma focha na, ze względu na mnie, tak, że gdzieś się odwrócił, że w jakiś sposób przez jakieś zdarzenia chce mi odpłacić, dać pstryczka w nos. Taki bardzo handlowy, przyziemny, wręcz ziemski obraz Boga, który tak naprawdę jest na nasz wzór i na nasze podobieństwo. Wyzwolić się, wejść w wolność, to odciąć się od fałszywych, niesprawiedliwych, ale też takich infantylnych obrazów Boga, który nam przypomina naszych rodziców, przypomina jakieś momenty z naszego wychowania, jakieś kalki społeczne, kulturowe, które mamy. Wolność to jest odkrycie przez całe życie, odkrywanie przez całe życie, jaki naprawdę jest Pan Bóg i odkrywanie tego, że jest kompletnie inny. Że jak mówi sam o sobie, moje myśli, moje drogi nie są waszymi drogami. Że to są antypody, że to są w ogóle rozdzielne, kompletnie rozdzielne rzeczywistości. I na całe szczęście, na całe szczęście Bóg nie jest taki jak, jak my. W Ewangelii słyszymy ten moment powołania, zaproszenia do tego, żeby pójść za Jezusem, żeby iść Jego śladami. Ale właśnie widzimy człowieka, który nie jest jeszcze wolny, nie jest jeszcze gotowy do tego, żeby pójść za Panem. Chce wracać do przyszłości, chce się pożegnać ze swoimi w domu. Jezus mówi, każdy, kto przykłada rękę do pługa i wstecz się obraca, nie jest mnie godzien. Nie będzie dobrze uprawiał ziemi ktoś, kto pracuje pługiem i się nieustannie, nieustannie się odwraca.
To taki moment wyzwolenia. Dzisiejsze słowo to jest słowo wyzwolenia z tego, że nasza przeszłość nas nie może determinować, że życie z Jezusem to jest też życie zorientowane ku przyszłości, a nie w takiej niewolniczym zwracaniu się ku przeszłości. Oczywiście nie da się jej wymazać. Żaden sakrament, szczególnie sakrament pojednania, nigdy nie wymaże naszej pamięci, nigdy nie sprawi, że o czymś zapomnimy, że nie będziemy o czymś pamiętać. Ale ważne jest życie przyszłością, a nie przyszłością. Ta przeszłość może nas y, uczyć, może nas budować, może nas rozwijać, może sprawiać, że jesteśmy już mądrzejsi, że jesteśmy dotknięci jakąś przestrogą. Ale ważne, żebyśmy nie byli jej niewolnikami. Święty Paweł przestrzega Galatów, żeby nie wchodzili w kolejną niewolę, żeby nie szanowali swoją wolność, żeby tak zbyt łatwo nie sprzedawali swojej wolności, żeby nie oddawali wolności, której, którą dał im po prostu Chrystus. To wezwanie do każdego z nas, bo bardzo łatwo, wbrew naszym deklaracjom, wbrew temu, że szanujemy, kochamy, uwielbiamy wolność, wchodzimy różnego rodzaju niewolę. Warto dzisiaj przez to Słowo Boże prosić Boga, żeby nam pokazał, żeby nam wyłożył jak karty na stół te wszystkie sytuacje, te wszystkie zdarzenia, tych wszystkich ludzi, którzy są źródłem niewoli w naszym życiu, którzy sprawiają, że żyjemy przeszłością, że się nieustannie odwracamy. Niech On tam nam pokaże, niech to nam pokaże i niech uzdrowi nas do tego, abyśmy poszli za Nim jako za kompletną nowością. Wolności nie warto sprzedawać. Wolności nie warto dawać od tak. Wartość należy szanować. Wartość, wolność należy y, po prostu bardzo kochać. Ale jest jeden taki argument, kiedy możemy i powinniśmy oddać swoją wolność. Tym argumentem jest tylko i aż miłość. To z miłości do drugiego człowieka, to z miłości do Boga jesteśmy w stanie i możemy oddać fragment swojej wolności. Możemy z czegoś zrezygnować, możemy gdzieś się zatrzymać, powiedzieć nie, chociaż mogę, nie zrobię tego. Nie dlatego, że jestem przepełniony lękiem, a dlatego, że kocham. I zrobię lub nie zrobię, bo kocham. I to jest wolność, która jest nam dana jako instrument, by jeszcze bardziej kochać siebie, Boga, no i bliźniego.